Dzisiaj robię dla Was szakszukę. Taką podstawową wersję, czyli mamy cebulę, pokrojoną paprykę, czosnek, z przypraw kumin, pieprz, wędzona papryka, słodka papryka i trochę taka mieszanka pikantnych przypraw, dwie puszki pomidorów krojonych i jajka. Zaczęłam od rozgrzania e, woka, bo moim zdaniem najwygodniej to będzie zrobić w takim żeliwnym woku. Podsmażam cebulkę, za chwilę dodam paprykę z czosnkiem, później przyprawy, pomidory. To jeszcze Wam pokażę. Cebulka się już podsmażyła, dodałam paprykę z czosnkiem, też już chwilkę poddusiłam. Teraz dodaję przyprawy. Zawsze je dodaję, zanim dodam pomidory, ponieważ przypra- przyprawy w połączeniu z tłuszczem i temperaturą wydzielają jeszcze mocniej smak, więc warto je delikatnie trochę przysmażyć, zanim zaleje się płynem. Hmm, szkoda, że nie czujecie zapachu, ale właśnie w tym momencie e, już można dodać pomidory. Jedna puszka i druga. E, pomidory są dodane. Także teraz tylko to wszystko wymieszam i zostawię, żeby sos się trochę zredukował. W międzyczasie podpiekę też trochę chlebek. Warto go spryskać lub posmarować trochę oliwą, gdy nam się ładnie zarumieni. Ja spryskuję, bo mi jest po prostu tak wygodnie. Ok, i zostawię go. Oczywiście w międzyczasie warto też spróbować ten nasz sos i ewentualnie doprawić do smaku. Pomidory poza sezonem często bywają kwaśne, te w puszkach też. W moim sosie ewidentnie brakuje soli, także ja go teraz dosolę. Natomiast pomidory są ok. Gdyby były za bardzo kwaśne, to warto dodać trochę cukru. Kiedy sos ma właściwą konsystencję, jak zrobicie dziurkę, to ona nie spływa cała do środka. Jeżeli macie miejsce, gdzie wbić jajko, tak jak tutaj, nie wiem, czy pod takim kątem to widać, ale ten sos już, już jest dosyć gęsty, także ja zaraz będę wbijać jaja. Jedno jajko już mam wbite. Teraz wbijam drugie.
Kolejne, nie jest łatwo jedną ręką, ale czego się nie robi. Ja wbiję trzy, chociaż można więcej, ale myślę, że tyle nam wystarczy. O, gotowe. Teraz opruszyłabym to solą i przykrywamy.